Witajcie w kolejnym odcinku w Stodoła Garaż. Dzisiaj postaram się Wam dokładnie pokazać, jak przygotowuję głowicę nową przed założeniem na silnik, na co warto zwrócić uwagę i tak naprawdę jak to dokładnie zrobić. I teraz w pierwszej kolejności tak naprawdę musimy ją sobie rozzbroić, czyli ściągnąć tutaj zabezpieczenia z zaworów. Do tego się przyda nasadka i stukamy po prostu młotkiem, nam zabezpieczenia wypadną i będziemy mieli już ją porozbrajaną. No i tak jak w poprzednich filmach mówiłem, zwróćmy uwagę tutaj na te kanały. Ja już swoje zeszlifowałem szlifierką pneumatyczną. Czy to z kamieniem, czy to z frezem. Musimy tutaj poprawić te kanały, bo tutaj są po prostu nadlewy były. Musieliśmy je zeszlifować, żeby po prostu ładnie ta głowica funkcjonowała. Później ją myjemy. Wszystkie te kanały, czy to wodne, czy olejowe, tak. Musimy wszystko wydmuchać właśnie najlepiej ropownicą i powyczyszczać te wszystkie kanały. Warto jest się przyjrzeć tym powierzchniom wszystkim dolotowym, tak samo jak i tutaj wpusty na wtryski te. Trzeba sprawdzić, czy przypadkiem tutaj nie ma żadnych zadziorów, bo czasami też się tak zdarza. Tak samo od strony wydechowej zobaczcie, czy te powierzchnie są równe. Jak nie są równe, to gdzieś tutaj sobie na szkle, czy na jakiejś innej równej powierzchni z papierem ściernym przejechać sobie te powierzchnie. Teraz włożymy zawory i będziemy je docierali. Zaraz Wam dokładnie pokażę, jak taka procedura powinna tak naprawdę wyglądać. I teraz tak, żeby rozpocząć tak naprawdę docieranie zaworów, to potrzebujemy drobnoziarnistej pasty do docierania zaworów. Następnie potrzebujemy takiego urządzonka. Ja to robię sobie normalnie z małego pokrętła i na klucz nałożony po prostu kawałek przewodu. Żadna wkrętarka, nic, tylko po prostu ręcznie. I oczywiście potrzebujemy jakiś olej silnikowy. Ja mam tu akurat w buteleczce z wężykiem, żeby było łatwiej dozować. I teraz jak już mamy te urządzenia wszystkie potrzebne, to wyciągamy zawór. Ja wyciągnę sobie akurat dolotowy. Na zawór nakładamy niewielką ilość pasty, tak żeby była na przylgni.
O. Mniej więcej w ten sposób. Staramy się tak, żeby nie pobrudzić trzonka, bo będzie nam wycierać niepotrzebnie prowadnicę. Wkładamy go sobie. Delikatnie rozprowadzamy tą pastę po przylgni. I teraz musimy dodać odrobinę oleju. Zakładamy z drugiej strony przyrządzik w ten sposób. I teraz ruchami w ten sposób i raz na jakiś czas obracając jeszcze o 180 stopni wykonujemy docieranie. Tak naprawdę tutaj sobie można jeszcze palcem delikatnie dociskać. Pastę zgarniamy co jakiś czas do samej przylgni, bo ona nam się wyciska. I tak naprawdę najważniejsza w tej operacji jest gęstość pasty. Chodzi o to, aby nam się robił z tej pasty taki bąbelek, żeby ona się po prostu nam tutaj jak bańka, widzicie, nie pęka. I właśnie jeżeli powstaje nam z pasty taka banieczka, znaczy, że ona ma odpowiednią gęstość. Jeżeli jest dalej za gęsta i bańka nie powstaje, to musimy dodać odrobinkę oleju. Dlaczego nie robimy tego tak naprawdę wkrętarką? Bo właśnie przez to, że za każdym razem odsuwamy ten zawór od przylgni, to właśnie ta bańka zapewnia to, że pasta dostaje się na samą przylgnię. I w ten sposób docieramy pastą, a nie samym zaworem bezpośrednio o przylgnię. Jak będziemy robić to wkrętarką, to będzie wykonane tyle obrotów, że tak naprawdę ten zawór zamiast się dotrzeć, to tak naprawdę tam się będzie przycierał, a nie jest to dla nas pożądane. Takie docieranie tak naprawdę to jest około tam 2-3 minut tak naprawdę na każdy zawór, więc lepiej sobie poświęcić chwilkę czasu, niż tak naprawdę właśnie wkrętarką sobie przetrzeć te zawory i tak naprawdę zrobić sobie większą krzywdę, niż tak naprawdę z tego pożytek i szczelność. I teraz ja już mam ten zawór najprawdopodobniej dotarty, ze względu na to, że zobaczcie, chwilę to przetrę. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale widzicie, tu jest taki ładny, szary pasek. Już nawet jest dość szeroki, czyli zawór już jest tak naprawdę dotarty. Bo zobaczcie, na tym zaworze ta powierzchnia jest tak jakby błyszcząca. Docieramy zawór do momentu właśnie, aż ta powierzchnia się zrobi taka jakby delikatnie matowa. Ten paseczek w zupełności wystarczy. Ten zaworek już mamy dotarty. Zrobimy teraz, powtórzymy operację na wszystkich zaworach i później będziemy sprawdzać szczelność. No i teraz ja jeszcze sobie każdy zaworek wyciągam dla pewności. Przecieram zarówno przylgnie, jak i zawór, żeby na pewno tutaj nie było żadnych zabrudzeń. Trzonek o, delikatnie smaruję olejkiem, rozprowadzam ładnie, żeby cały był nasmarowany i wkładam w prowadnicę. Przytrzymujemy sobie wszystkie zaworki, kładziemy głowicę na płasko i będziemy mogli zakładać sprężyny. O tyle, ile z ich ściągnięciem problemów większych nie ma, no to z założeniem już jest pewna komplikacja, no bo albo możemy to zrobić palcami, ale ja to robię po prostu, że zakładam tutaj klucz i proszę drugą osobę, żeby po prostu włożyła nam zapinki, bo nie mam akurat tego ładnego urządzonka jeszcze. No ale chodzi o to, żebyśmy zrobili to tak naprawdę w każdych warunkach i bez specjalistycznego sprzętu. No teraz bierzemy sobie klucz, dociskamy, ktoś nam układa kamienie.
Oczywiście odwrotnie. No.
Nie wszedł. O. I jeden mamy zmontowany. Powtarzamy operację na reszcie świnek i będziemy mieli głowicę złożoną. I teraz jak już mamy wszystkie założone, to warto je sobie wszystkie parę razy pootwierać i możemy przystąpić tak naprawdę do mierzenia. Ustawiamy sobie właśnie w ten sposób głowicę na jakiejś nasadce. Bierzemy odrobinę oleju napędowego Zalewamy w tym przypadku w kanały dolotowe i tak naprawdę sprawdzamy, czy nam tutaj nic nie cieknie. Jak na razie nic nie cieknie, także jest wszystko w porządku. Pozostawiamy to na 5 minut. Tak trwa test książkowo. Zobaczymy, czy tu wszystko będzie sucho. Witam ponownie w teście szczelności. Minęło nawet z 7 minut. I zobaczcie, tutaj wszystko jest na zaworkach dolotowych suchutkie. Nie ma ani gramka zacieku, więc zawory dolotowe mamy szczelne. Teraz wystarczy tak naprawdę odwrócić tą głowicę, wylać tą ropę stąd i sprawdzić zawory wydechowe. No i teraz jak już mamy odwróconą głowicę, to znowu zalewamy odrobinkę ropy do zaworu jednego, do zaworku drugiego. Jak widzicie, ładnie stoi. Teraz o, tu mi się troszkę polało od góry. Musimy wytrzeć ładnie do sucha zaworki. O. No i teraz o, zobaczmy. Jeden zaworek, drugi zaworek. Jak na razie wszystko ładnie suche. Znowu czekamy 5, te 10 minut i zobaczymy. Tutaj sobie, jak widzicie, dalej stoi. W jednym, jak i w drugim. I zobaczcie od dołu. Tutaj wszystko jest suchutkie. I teraz jak mamy już jeszcze przemyjemy tą głowicę dokładnie, żeby dokładnie na pewno wszystko wydmuchać po docieraniu zaworków i innych zabrudzeń. I będziemy zakładali na silnik. Teraz już wiecie, jak przygotować taką głowicę. Możecie już taką głowiczkę śmiało zakładać na silnik. Zapraszam Was do obejrzenia pozostałych moich filmów, na których jest dokładnie opisany proces składania całego silnika. I to dzisiaj na tyle w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym.